Czy e-notatnik może zastąpić tablet? To zależy od tego, co robisz na co dzień. Tablet wygrywa w multimediach, grach i bogactwie aplikacji. Ale jeśli twoja praca to czytanie długich tekstów, praca na PDF-ach i odręczne notowanie, e-notatnik daje przewagę. E-Ink przypomina papier, oczy mniej się męczą, a bateria działa tygodniami. W notatnikach zrobisz szkic, dopiszesz komentarze na pliku, a odręczne pismo przerobisz na tekst i wyślesz dalej bez chaosu powiadomień. To nie są zamienniki jeden do jednego. Po prostu mają różne mocne strony. Tablet daje świetne multimedia. E-notatnik stawia na komfort czytania, naturalne notowanie i długą baterię. A jeśli potrzebujesz aplikacji, wiele modeli e-ink z Androidem oferuje dostęp do Google Play. Wybierz to, co lepiej wspiera Twój sposób pracy.